Cześć! Witam Was w kolejnym gameplayu z gry We Happy View. To już jedenasta część. Jeśli nie widziałeś poprzednich, koniecznie sprawdź, bo są bardzo, bardzo fajne. I kontynuujemy historię Artura. Porwano nas. Czy przeżyjemy? Czy uda nam się wydostać? Dowiecie się w tym odcinku. I've given you. You won't be a bit bothered. We won't actually see the stimuli. There's a blind between us and you, and a blind between you and the stimuli. It's what we call a double blind experiment. Off you go. Don't forget to write. <laughs> That's my little joke. I know you've forgotten how to write. Koenia. What the hell is going on? That's a rather strong reaction. I hope the equipment is properly calibrated. Ah, oh, please. Oh dear. That's not terribly effective at all, is it? Don't tell anyone I said that. Well, wasn't that fun? I think we made all the necessary observations. I'll unlock the chair. Please take the corridor on the left back to your cell. Odd. The button's on the prints again. No no, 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 You have to reroute the power for some reason.

Na oh. Nakarmimy Artura, bo jest troszkę głodny. Jest niewyspany, bardzo niewyspany. Zaraz tutaj sprawdzimy. O, chyba ostro niewyspany. Ale nie mam Memory Loss ani Joy. Więc chyba nie jest najgorzej. Na to wychodzi. Let's see what I can do to this with my trusty wrench that. Co się z nimi dzieje? No i fajnie Ale ja też chcę się bić hey, <laughs> oh. Wszyscy are we doing this to each other? A ładna pioseneczka w tle

Nie przeszkadzam Wam. Czy ona gra mi w głowie? Chyba w głowie migra ta muzyka Go to downstairs to Apple Home Station ale idziemy do Wellington Wells. Broadcasting. Corporation. Nie wiem, czy to jakaś stacja radiowa, czy coś w tym stylu. Może tutaj będzie Uncle Jack. I teraz pytanie, czy ja mam porozmawiać z panem? Przepraszam, Broadcast

Sandwich wasn't bad either. Sandwich wasn't bad either. <laughs> You're a witch. Hmm, tutaj, czy tu. Apple Home Station, to chyba tutaj, mi się, że tutaj dość. Point of no return. You can finally escape to the mainland. And are you ready? Once you through these doors, Arthur will be done with Any other adventures in Wellington Wells. Czy jesteście gotowi zakończyć tą grę razem ze mną? Zakończmy ją. I to już końcówka naszej historii. Myślę, że rail tracks właśnie Się, że ja będę brał Joy, Nie ma mowy. Nie ma na Joey'a mowy. Ja już nie lubię Joy. Sorry. Wow. Muszę uważać na te wieżyczki. Może one się. Dez o, dezaktywowały się. Tylko trzeba było poczekać troszkę. Weźmiemy jeden balsam. Tutaj mamy kurde elektrykę rozrąbaną Jak sobie z tym poradzić Dobra To jest Way Across the Brocket Trzeba to przeskoczyć ziomek <grafię> Jak ja znalazłem tą szybko Tutaj nie wejdę Tutaj o. O, tam jest jakaś tajna kryjówka ja chcę tam wejść Nie wejdę tam to nie o, chyba, że pociągiem. No właśnie tam idziemy. Zbieg okoliczny. Okej, i i i i teraz tutaj. tutaj problem. problem jest tylko z tą... Elektryką. Być może tam jest odpowiedź. Gdzieś tutaj może jest odpowiedź. Idą kable tędy. Tutaj jest. Jest. Szyb wentylacyjny, który pozwoli mi udać się w dalszą podróż Artura. I oczywiście, tutaj możemy wyłączyć prąd. I w tym momencie możemy spokojnie podróżować po tym pięknym świecie. Dobrze, Artur. Udało nam się chyba trochę trzęsie, dasz radę. Artur, wierzę w ciebie. Przedostaliśmy się dalej. Ale już nie będę niczego zbierał, bo to nie ma większego sensu. I I want to in those fumes. Załóżmy maskę, i możemy lecieć. Nie wierzę, Artur. Ty jesteś bogiem w tej grze. Takie łopary, ale ty się nie boisz tych oparów. Mrs. Holmes. Nie wiem co pani tutaj robi, ale... Nie skończyła pani w dobrym stanie w tym miejscu. Obym ja tak nie skończył. co takie miejsce robi pod Wellington Wells. Ale nie zabija. Niespodziewanie. Już to mówiłem. Co my tu mamy? Lecimy dalej. Mam nadzieję, że mogę wrócić do trakcji przez somehow. Kryształy. Tu już nic nie ma istotnego. Lecimy, lecimy. Mega duża winda. Nie do transportowania czegoś większego. Jest typu jakiś i ma niezły ubaw. Ciekawe po co im ten kryształ? Może to są te zasilające kryształy. Halo. Do I know you? The, uh, executive committee asked me to see how things are going down here. About bloody time. I've been asking them for months. They think everything's peachy keen down here. It's not peachy keen, is it? I don't suppose you saw anyone working on the way in. Unless they were disguising it terribly well. No. They get dirty if they forget to go topside. The XCOM sent me to inspect the. The machine over there. The bucket wheel excavator. <laughs> oh, this is hilarious. Did you happen to notice a bloody great hole on your way in? That's because we delved too sloppily and too deep with that thing, and half the mine collapsed. I told the gang to stick to picks and shovels. We start that beast up again, the rest of the mine is going to collapse and take the entire bloody parade with it. That's quite alarming. Have you removed the activator? Ah, uh, no. The gang don't seem very interested in starting it up. Well, I think you'd better let me remove the activator. I don't want any accidents. Uh, all right. You'll need my key card. I'll let them know you need relief. By God, you are the most on-the-ball person I've seen in years. Are you sure you're not a downer? Uh... <laughs> <laughs> oh! no, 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 no.

I've got it! What if you come with me? And I'm too old. What if I sneak you on the train? That's against... That's against the rules. Well, if we get caught, I'll just say there was a mix-up and you can play dumb. Are you sure? Remember how I snuck you on that camping trip? Didn't it work out brilliantly? Just trust me. I trust you, Arthur. I said, I trust you, Arthur. We'll go to Germany together. We'll no Kolejna bitka. Kolejna bójka. Chodź na Rambo. A nie tam gwizdasz. Chodź na Rambo. Bo nie, spadłeś ze schodów. Widzę, że macie tutaj fajną zabawę. Ale ja się zrobiłem ostatnio troszkę agresywny. nie. Nie ma już zabawy w dobrego wujka. i mam 7 aptek Jakie zamieszanie. Ciężko się gra nawet Artur, co ty zrobiłeś? Chcesz nas zabić? Artur, dlaczego to zrobiłeś? Je budło wszystko. Chciałem tylko otworzyć drzwi. Tyle razy po mordzie dostał i okulary mu nie spadły. To znaczy, że było niebezpiecznie. Is he even alive? Is he in Russia? How would you even get to Germany? Artur. Pokonałeś cały Wellington Wells, a przejmujesz się jak dotrzeć do Niemiec? Das radę. Now oh, good. I'm finally back on the right track. Hmm. Nie, nie przejdę. Wspomnienie. arthur what the hell are you doing back they didn't take me they didn't take you well, there was a mix-up about my birthday they thought i was too old the germans had a cock-up in their paperwork no they had uh, oh yeah the, the germans where's percy on the train that's some cock-up i'm sorry don't be sorry at least you don't talk bollocks all the time. I'm oh, sorry. Let's not talk about this anymore. You know where I'm going on holidays? Spain. I've not been to Spain. Except Gibraltar once. Next holiday. You're doing this because you don't have a strong enough sense of self-preservation to leave Wellington Wells on your own account, aren't you? You need the guilt. Mr. Hastings. Just when I'd given up all hope of seeing an engineer. You know, sir, we've come to the end of our time. Some of us cut and run, some of us stand by our post some of us take care of our brother my brother what are you saying all men is brothers sir right <laughs> of course oh, damn thing's so itchy it's times like these what try men's souls sir they try men's souls i How are you the train. It is very dangerous to you must get back on the train. The Arthur, of the train. You must get back on board. No, I'm just here to no, take no, my no, brothers no, to the no, train. No! Please, Arthur! No, no! no get up, Mr. Please. Percival no, Hastings. No. That's me, Barbara, Percy. People no, no, call me Percy. Please. Someone has written on this card that you are a bit dim and you can't be roaming about on your own. You don't seem dim. Right, well, Mum oh. thinks I can't. Mum no. thinks I can't. No, no, Mum no. thinks I can't oh, take, take care of myself. Alpha. But I can. Oh, Alpha. Alpha. To tell the truth. Really did want to go to Germany with my brother Arthur. See, we we'd sort of take care of each other. So I tried to sneak on, but then Arthur said no, we have to follow the rules. Is that so? I'll just run along home. Mum's probably worried sick. Uh, can I go? Oh, this is a day we may all come to regret, Mr. Hastings. But I am not going to put one more child on that train than my duty obligates me to do. No, no, no! Run along, no, then. No! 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 Sir. Are you alright? I'll best be on my way. I did something. Terrible. Oh, we have all done things we regret, sir. Some of them we regretted as we done them. Some of them never quite go away. I told him we'd go to Germany together. I told him I'd hold our passports, and then I walked off the train then, with his passport. He didn't know how to talk to anyone but me. I can't make it up to him now. Can I? No, sir. I imagine you cannot. Then who is there to forgive me? Some try to forget. I can't do that. Not anymore. Well, I suppose you—you you must treat it as a gift. To know who you are. Without that, there's no hope for wisdom. I wish I still believed in some sort of mercy. Life goes on. That is the mercy. Come on, sir. Once you're out there, you'll know what to do. Dziękuję ślicznie za oglądanie. To już koniec naszej serii z We Happy View, a raczej serii związanej z Arturem, bo jest jeszcze drugi akt, który opowiada historię o sali. Najprawdopodobniej jest jeszcze trzeci akt, ale to zobaczymy w dalszej części. Jeśli chcecie zobaczyć oczywiście ten gameplay dalej, no to musicie mi jakoś dać znać o tym, że chcecie, więc napisz coś tam na dole, a być może dzięki Tobie zobaczymy dalszą część historii. Dzięki śliczne za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się na razie.